Cześć kochani, zapraszam Was do wspólnego gotowania. Dziś przygotujemy klasyczną zupę szczawiową, która zachwyca swoim wyrazistym, lekko kwaskowatym smakiem. Połączenie szczawiu, ziemniaków, chrupiącego boczku i jajek to gwarancja pysznego domowego dania. Zapraszam. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Obraną cebulę kroimy w kostkę. Pora kroimy w krążki. Obraną marchewkę, pietruszkę i seler ścieramy na tarce o dużych otworach. Umyty szczaw drobno siekamy. Do dużego garnka z rozgrzanym tłuszczem, czyli rozpuszczonym masłem i niewielką ilością oleju, wrzucamy pokrojone warzywa, cebulę i pora oraz przeciśnięty przez praskę czosnek, a także pozostałe warzywa, startą marchew, pietruszkę i seler. Wszystko krótko podsmażamy, często mieszając. Następnie do warzyw wlewamy bulion. Dodajemy ziele angielskie i liście laurowe. Całość gotujemy do momentu, aż warzywa będą miękkie. Do zupy wrzucamy posiekany szczaw, wszystko razem łączymy i gotujemy około 10 minut. W razie potrzeby zupę doprawiamy jeszcze odrobiną soli i czarnym pieprzem. Do miseczki przekładamy śmietanę, wlewamy dwie chochle gorącego wywaru i wszystko dokładnie razem łączymy. Zupę zabielamy przygotowaną zawiesiną, doprowadzamy do wrzenia i zdejmujemy z ognia. Wędzony boczek kroimy w małą kostkę.
Na patelnię z niewielką ilością rozgrzanego oleju wrzucamy pokrojony boczek i podsmażamy go przez około 5 minut. Często mieszamy, po czym zdejmujemy z ognia. Tak przygotowaną zupę podajemy z ugotowanymi ziemniakami, boczkiem, jajkami i posiekanym koperkiem. Smacznego! Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowitedania.com.